Witajcie kochani! Dziś zapraszam Was na zapiekaną golonkę w kapuście kiszonej z ziemniakami i pomidorem. Zapraszam do oglądania. Składniki, które będę potrzebować, to kilogram golonki, są tu dwie sztuki po pół kilograma jedna, pół kilograma kapusty kiszonej, jedna duża cebula, por, dwie marchewki, seler, trzy średnie pomidory, cała główka czosnku, kilka małych ziemniaków, olej do smażenia, musztarda, przyprawa do mięsa, majeranek, ziele angielskie, słodka papryka, liście laurowe. Ja mam świeże, mogą być suszone, około pięć sztuk, pieprz oraz sól. Do garnka przekładam golonki. Należy je obgotować. Następnie do golonek przyłączają się liście laurowe, pięć sztuk, pieprz, który lekko rozetrę, na kilogram golonki przypada około łyżeczka soli. Jeżeli macie dwa kilogramy golonki, wtedy będą to dwie łyżeczki. Dodaję również około sześciu kulek ziela angielskiego. Dodaję korzeń selera. Jest tu około jedna czwarta całości selera. Oraz dodaję całą główkę czosnku razem z łupinką, to nie przeszkadza, którą przekroję w ten sposób na pół. Teraz golonkę zalewam wodą, tak by ją przykryła.
Teraz całość zagotuję. Od momentu zagotowania się wody zmniejszam palnik na niski i będę tak gotować dwie godziny. Aczkolwiek pół godziny po gotowaniu się golonki dodam pora oraz marchewkę. Minęło już pół godziny. Teraz dodam marchewkę i pora. Dodaję w ten sposób pocięte marchewki oraz pora. Pora przekroiłam wzdłuż, ponieważ wtedy łatwiej sprawdzić, czy znajduje się ewentualny piach w środku i łatwiej jest go wypłukać. Całość razem gotuję około godziny do półtorej godziny. W czasie, gdy golonki wciąż się gotują, przygotuję moją kapustę. Cebulę należy obrać z łupiny. Obraną cebulę kroję w piórka. Teraz sprawdzę kapustę, jak bardzo kwaśna jest. Jeżeli jest bardzo kwaśna, będę musiała ją przepłukać. To jest kapusta, którą kisiłam w zeszłym roku i słoikowałam. Słoik mocno załapał, ale w końcu udało mi się ją otworzyć. Teraz spróbuję, jak kwaśna jest. Taka domowa kapusta jest najlepsza. Ok, kapusta nie jest bardzo kwaśna. Jest dosyć słodka, ponieważ jest tam też marchewka, więc odleję nadmiar soku i nie będę jej płukać. Sok z kolei można wypić z kapusty kiszonej. Do głębokiej patelni wlewam olej. Przekładam wcześniej pokrojoną cebulę i smażę ją do momentu, aż się zeszkli. Do cebuli dodaję pół łyżeczki soli oraz pół łyżeczki pieprzu. Cebula jest już odpowiednio miękka, więc dodaję do niej kapustę kiszoną.
Całość smażę razem około pięciu do dziesięciu minut. Do kapusty kiszonej dodaję łyżkę majeranku. Po dziesięciu minutach kapusta jest już gotowa, więc wyłączam palnik i odstawiam ją na bok. Teraz zajmiemy się marynatą do golonek. Jedna łyżka przyprawy do mięs, pół łyżeczki słodkiej papryki, łyżeczka musztardy sarepskiej oraz kilka kropel oleju. I taką marynatą posmaruję golonki, gdy będą ugotowane. Golonki po dwóch godzinach już są miękkie. Widelec łatwo wychodzi z mięsa. Więc teraz golonki przełożę na talerz. Część wywaru zużyję do pieczenia golonek, resztę wywaru spożytkuję do zupy. Tak wyglądają golonki. Teraz skórę lekko natnę. Teraz golonki posmaruję wcześniej przygotowaną marynatą. Do naczynia żaroodpornego wlewam odrobinę oliwy. Teraz olej rozsmarowuję po całym naczyniu. Mam tutaj obrane ziemniaki. Teraz przekroję je na pół i w ten sposób będę układać je w naczyniu.
Teraz do naczynia przekładam golonki i obkładam je kapustą. Pomidory przekrajam na pół w ten sposób i również układam w kapuście. Na sam koniec zalewam bulionem, wywarem z golonek. Około półtorej szklanki. Teraz całość owinę folią aluminiową. Teraz ważne jest, którą stroną. Jedna strona jest błyszcząca, a druga matowa. Chcemy, by danie zatrzymało ciepło, więc użyjemy błyszczącej strony. Golonki będę zapiekać około jednej godziny, czterdzieści minut pod przykryciem i dwadzieścia minut bez przykrycia, tak by skórka na golonce się zarumieniła. Pozostało dwadzieścia minut do końca pieczenia. Teraz należy ściągnąć folię. Soczyste i aromatyczne golonki już są gotowe do podania. Całość zajęła mi około czterech godzin, lecz to danie jest naprawdę proste w przygotowaniu i nie wymaga dużo pracy. Przepis jak zwykle macie w opisie. Ja życzę Wam smacznego i mam nadzieję, że Wasze golonki będą równie udane.